Siema! Siema, siema, siemaneczko! To ja, Bobby, i dzisiaj akurat będziemy sobie jechać autobusem. Nie jakoś specjalnie, ale jest taka gra. I sobie tak pomyślałem, dlaczego bym nie mógł z nią zagrać na odcinku. Ja już sobie w nią gram czasami. O busikach jest oczywiście dostępna. Oj, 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 tył, tył, tył. O, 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 o. Otwieramy tutaj, proszę bardzo, skipujemy, bo nie będziemy czekać 2 godzinki. Okej, więc sprzedaliśmy etykietki, pasażerzy są na busie i teraz jesteśmy gotowi do jazdy. Więc tutaj sobie zamykamy. Pyk. Jedziemy. Ja oczywiście lubię jeździć na tym. Na, jak to? Na, no, na tym, na pierwszej osobie. Jakby ja przeważnie spoglądam tam. Zawsze co robię, to włączam sobie te lustereczko. Tutaj ten. O. O kurczę, zapomniałem, przepraszam. Tak, oczywiście mogę włączyć. Tutaj włączmy gdzieś tak. Coś tutaj się nie ten. Czy jest, jest, ok, spoko. Bra. Okej. Więc jedziemy. To nie zajmie aż tak dużo, bo już czasem jeździłem. Jakby... O kurcze! O kurczaczki! Okej. WC tu nie mamy, internetu nie mamy, tego też nie mamy. Słuchajcie, za 30 dni możecie sobie odliczać, będę miał lepszy bus, bo kupiłem sobie premium, co nie? Mam premkę.
Co się z wam stało? O kurczę, mam tylko 62%. Jakby tego nawet nie mam, tego nawet włączyć nie mogę. Mogę sobie tak zrobić, a ja tutaj... O, radyjko! Ale ja wyłączę, bo nie wiem, czy jakby mogę włączać niektóre piosenki, ale przyciszamy i mówimy im. Więc 30 minut zostało. Ej! Ej! Nie wiem, widzowie, czy to była akurat ta giereczka, ale chyba to ta, bo po update'cie teraz mamy wyznaczone trasy, które możemy wybrać. O, ja sobie to wyłączę. No, które... O kurczę, ja chyba źle pojechałem. Ja źle pojechałem. Kurczę. Wróćmy się. Czekaj, bo teraz to ja nie wiem. Tam mam jechać przód. No okej, zaraz zobaczymy. Okej. I żeby zapnęli sobie. Bo WC nic tutaj prawie nie mamy. Jakby jedzonko mamy. Włączamy ten prędkomat na 80. Tutaj możemy sobie takie coś zrobić. To chyba mogę zamknąć, tak. Ale to jest mi totalnie niepotrzebne. Czekajcie, to jest szybko. To jest wyłączone. Ok, więc zielony, czekajcie. 1, 2, 3, 4. Ok, 4 sekundy. 1, 2, 3. Co 3? A to jest takie mocne, rozumiem. Tak, to jest takie mocne. Ja chyba sobie siedzonko trochę poprawię. Jakby...
Jakby maksymalnie to jest coś takiego, ale ja tak nie chcę. Ja potrzebuję coś takiego. O, wtedy to widzę. Siedzonko trochę w dół. O, ja tak mogę jeździć. Patrzcie, skoro ja jadę 80 na godzinkę, to ile jedzie on? O kurczę, musimy zjechać. Zjeżdżamy przed bus. Woo! Okej, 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 wyłączamy, wyłączamy. Już się pewnie na mnie wkurzyli, no właśnie. Są głodni, ale i my mamy jeszcze 25 kilometrów. No to podamy im jedzonko.
Catering will be provided shortly. Please move your seat back and set up your tray tables.
Okej. No i teraz zjedli sobie. Okej, włączamy radyjko. The Weeknd. To jest The Weekndzik, widzowie. Jeśli nie wiecie, kto to jest, no to to jest ten z Fortnite'a. Jeśli nie wiecie, co jest Fortnite, no to to jest taka gra. Jeśli nie wiecie, co to jest gra, no to nie możecie grać. A jak nie wiecie, co to znaczy grać, no to i przemawiamy.
Dear passengers, there are seatbelts located on each seat. Please put your seatbelt on for your own safety. You have reached your destination.
My sobie tutaj, o, i musimy im powiedzieć.
Dear passengers, our bus will continue its trip in 5 minutes. Please take your seats. Dear passengers, our driver and crew will be at your service to provide a safe and comfortable travel.
To.
Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any. Thank you for traveling with us.
Yes, we are opening the truck. <laughs> Więc widzowie, to było jakby na tyle. Wszystko zrobiliśmy i zobaczmy. 340, ok. 125. Zero miście. I mamy reklamę. To co? Do widzenia, Elwa.